Piotrek, na jakim ty rowerze w przyszłym roku będziesz jeździł?
Mm. Zrobimy kon- konkurs. <laughs> Odpowiedzi będą trudne. Kurde. Ale zobacz, kurde, w ogóle wszystkie problemy, jak, jak nagle zmieniają yy, odpowiedzi. Jaki rower do trialu, jaki rower do street trialu w sensie.
Co chciałbyś powiedzieć, że teraz to?
Kurde, to będzie tak uniwersalna odpowiedź. To ma wszystko, naprawdę. Na początek ma wszystko i można kupić ten rower w tej geometrii, która ma wszystko, tanio.
Tak. Za cztery tysiące pięćset z przewodem puszczonym rurą, ze sztywną osią z przodu. Z fajnymi, bardzo fajnymi napinaczami, z fajnymi korbami.
Z fajnym supportem.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie montażowym, w którym Piotrek zrobił ankietę odnośnie tego, który z tych rowerów dzisiaj mamy złożyć.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie montażowym.
Piotrek, jakie wyniki?
Trudno wyczuć, jakie teraz są wyniki, ale jak już zdecydowaliśmy, że nie ma więcej czasu, to wygrał Potts. Chyba było pięćdziesiąt jeden do czterdziestu ośmiu, więc idzie łeb w łeb.
Bardzo blisko było.
Więc dzisiaj montujemy ten rower i żeby nie tracić czasu, to dajemy go na stojaczek i tyle.
Rowerek mamy już na stojaczku. Piotrek zadał pytanie o...
Geometrię.
Bardzo dobre pytanie. Wszystkie rowery Extention teoretycznie mają tą samą geometrię. To jest dziewięćset sześćdziesiąt pięć, wznios suportu piętnaście, tylny trójkąt trzysta sześćdziesiąt dwa i kąt główki siedemdziesiąt cztery. Ale to, czego my jeszcze nie wiemy, to jest wysięg, czyli to, co my odczuwamy faktycznie podczas jazdy i tutaj mamy sześćset sześćdziesiąt pięć milimetrów, czyli gdzieś tak też coś koło tego.
A neuron? Pamiętasz, nie pamiętasz?
Neuron chyba, bardzo podobna geometria do Neurona jest. To są rowery dla osób krótszych, ale jak sobie ten rower złożymy, jestem ciekaw, jak wsiądziesz na niego, jakie będziesz miał odczucia odnośnie tego, jak się na tym rowerze stoi.
Mhm.
Ja to sobie mogę wsiadać, ale się nie znam.
Też jestem ciekaw. <laughs>
Extention ma we wszystkich rowerach wolnobiegi sto osiem dziewięć, które trzeba to rozebrać, żeby zobaczyć, jak to działa. Już w tym poprzednim filmie, który był na kanale, mówiłem, że nie do końca jestem zadowolony z tego, jak te wolnobiegi pracują, ale ich konstrukcja, to jak one wyglądają, sprawiają jakoś, że, wrażenie, że to jest w miarę jakościowy produkt, że to nie jest, to nie jest jakiś taki najtańszy szajs.
Ciekawy jest, nie wiem, może podejdę, pokażę kapsel od, od sterów, że na przewód jest duży otwór, a kapsel jest dokręcany na zewnątrz. Jaki to klucz będzie duży, nie?
Oj, bardzo duży, to trzeba będzie na suwmiarkę zmierzyć. Albo najlepiej po prostu dużym, dużym Francuzem.
Kluczem.
Jedyny minus tego rozwiązania jest taki, że bardzo łatwo będzie to za mocno dokręcić. Więc będziemy musieli dosyć delikatnie tym Francuzem operować.
To, co zwróciłeś uwagę, że ten, yy, ta nakrętka delikatnie wystaje, jest szersza od mostku, więc
Mhm. No i właśnie jak, jak ty to widzisz? Bo ja w poprzednim filmie powiedziałem, że to jest minus, bo można, czy napisałem, że to jest minus, bo można uderzyć kolanem.
hmm.
Ty mówisz, że nie do końca tak jest.
Nie uderzam chyba tak, jakby może gdzieś w górę uderzać, to może byś zaczepiał, ale, ale myślę, że wcześniej walniesz w śrubę albo, albo nie będzie to aż tak odczuwalne, więc chyba bym się tym aż tak nie przejmował.
Okej.
No fakt, że, fakt, że czuć, że to jest, jest jednak Nie wiem, milimetr dwa więcej, więc...
Tutaj też rower składamy na hamulcach M T pięć, dlatego już mamy tarcze magurowskie. Jeżeli chodzi o tarcze hamulcowe w rowerach Czara, do tej pory zawsze było tak, że jednak były te tarcze Avida, bez względu na to, jakie hamulce były zakładane do roweru. Natomiast te rowery są sprzedawane kompletnie bez niczego, bez żadnych hamulców, tarcz hamulcowych, w związku z czym po prostu jak jest hamulec Magury, no to ląduje tarcza Magury. Akurat ona do niczego nie przyczyni się, nie będzie lepiej hamować. Natomiast tarcze Magury są bardzo sztywne, więc teoretycznie jak się uderzy taką tarczę, to troszeczkę będzie łatwiej ją naprostować, albo ona się tak łatwo nie uszkodzi. Piotrek w tej chwili zakłada kierownicę, to jest siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć. Jest to lepszy stop aluminium niż kierownicy, którą znajdziemy w rowerze Heimdall.
Mhm.
O, ja w ogóle tutaj gadam, a nie myślę, co robię. Faktycznie kierownica. Wrzucę zdjęcie do filmu z porównaniem, dlatego że chyba na Instagrama wrzucałem. I a, tak. Czar i, i Arcade są niemalże identyczne.
Tak.
W zasadzie chyba po prostu Czar się wzorował na Arcade'zie. Natomiast kierownice Extention się różnią trochę i wydaje mi się, że tutaj, nie jestem do końca pewien, chyba wniosek był taki, że tą kierownicę możemy bardziej do przodu wychylić, czyli zrobić sobie dłuższy rower, ale zachować ten sam komfort jazdy. Czyli przy bardziej wychylonej do przodu kierownicy ramiona będą tak samo gięte jak e, ramiona Arcade'a czy Czara.
Aha.
B B dwadzieścia cztery. Chyba jest to standard wykorzystywany w rowerach, nie jestem pewien, wyjdę teraz na ignoranta. Natomiast na pewno taki układ korbowy znajduje się w tym systemie w Inspired Flow Plus. Ten układ korbowy mamy we wszystkich rowerach Extention z wyjątkiem Jarvisa, gdzie już w wersji podstawowej jest B trzydzieści. Mamy tutaj lepszą osłonkę zintegrowaną z zębatką. To jest jeden element C N C. Podejrzewam, że na maszynie to się pewnie z pół godziny wycina taki element. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać. Zębatka bardzo szeroka. W trialu używa się zębatek aluminiowych z tyłu z dużym powodzeniem. Ty w klinie na pewno masz aluminiową zębatkę.
No. Tak. Wkładamy ten rower na Magurach M T pięć.
Dokładnie tak.
Czyli chyba najpopularniejszy hamulec wybierany.
No w tej chwili najpopularniejszy, najczęściej wybieracie. Piotrek, co sądzisz o tym hamulcu otwarcie?
Yy, siła hamowania w zupełności wystarczająca. Na przód, na tył. Yy, jeżeli chodzi o modulację, no to myślę, że, że każdy będzie zadowolony, nie ma co wybrzydzać. Ale problem chyba jest z tymi klamkami, co? Że potrafią być jednak troszeczkę delikatniejsze niż, niż na przykład, nie wiem, Hope'y czy nawet M T siedem.
Właśnie. To się coraz częściej pojawia jednak, że, że właśnie pivot, czyli taka ta ośka, na której klamk, dźwignia hamulcowa się obraca w korpusie, ona podczas jazdy w trialu czy w trialu potrafi się zacząć wysuwać. I y, ja już ostatnio wysyłałem nawet już maile do klientów z informacją, że tutaj z tym jest lekki problem. Trzeba tego po prostu pilnować. Jeżeli tego nie będziemy pilnować, to w końcu ośka opuści jedną część klamki, naciśniemy na klamkę i ona nam się złamie.
Jedna rzecz, która tutaj moim zdaniem bardzo fajna w tych rowerach Extention jest, czego pedały nylonowe w rowerze za pięć i pół tysiąca złotych to już tak nie do końca brzmi, prawda?
Mhm.
Natomiast myśmy spędzili jeden cały wieczór składając te pedały, wkręcając piny. No i słuchajcie, jak na pedały nylonowe to naprawdę robi to robotę.
No.
I, i te, te piny, te piny są w postaci śrubek i nakrętek. Bardzo szybko się to montuje, bardzo mocno to wystaje, więc myślę, że uderzenie w takie piny może nie być wcale przyjemne.
No i najważniejsze, że jak zgubimy pin, to trudno jest uszkodzić e, samą klatkę przy tej okazji. No ale jak ją delikatnie e, uszkodzimy, to nie ma problemu, żeby sobie te piny w ogóle dokupić, bo to są zwykłe śrubki, nie?
Dokładnie. Dokładnie. I co, co ważne też, sama w platformie siedzi nakrętka, więc nie ma gwintu w samej platformie. Kolejna rzecz, której nie zepsujemy. Jakbyś porównał właśnie dwadzieścia cztery a dwadzieścia sześć cali, tak na pierwszy rzut oka, jak wsiadasz na dwudziestkę szóstkę, czy faktycznie jest sens, że wszyscy w tej chwili wchodzą w dwadzieścia cztery cale, a dwadzieścia sześć to tak naprawdę na dwadzieścia sześć idzie ten, kto zdecydowanie wie, czego, czego szuka.
Hmm. Wzrostem. Hmm, nie wiem, trudno powiedzieć, bo na pewno do jazdy, do bunny hopów taki rower z trawy może być przyjemniejszy, bo jednak większe koło fajniej wybiera nierówności i pod tym względem może to być przewaga, bo długość do rotacji to może być problem, no bo jednak, znaczy nie, nie, nie podrywałem tego roweru jakoś tak dosyć mocno, więc, więc, więc nie wiem, jakby się robiło, ale jak dla porównania przesiadłem się z Neurona, który był krótki, na Arcade'a, no to tą długość przy, na przykład przy jeden osiem czuć.
Czyli czujesz różnicę, tak?
Support tam też był wyżej, więc to też miało wpływ i to nie było takie, takie jedno, jednoznaczne do porównania, no ale, ale no trzeba pojeździć, więc przyznaj się najlepiej, że jeździsz na tym Arcade'zie i, i w końcu pójdziemy na Arcade'zie, na, na Heksie i, i nie będzie dyskusji.
Bo... A czyli na arcade'zie teraz mam się przyznać, tak? <laughs> Powiem Ci tak, jeżeli ktoś by mi zaoferował taki rower, to ja bym bardzo chętnie na takim rowerze pojeździł. Natomiast są to rowery bardzo drogie, a nie jestem osobą, która lubi na siebie wydawać pieniądze. Więc jak mi ktoś zasponsoruje, to by było tak, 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 tak wręcz nieładnie, żeby poprosić o to, żeby ktoś mi w moim sklepie sprzęt zasponsorował.
Taki, taki, taki napis tutaj trzeba zrobić teraz. <laughs> Powierzchnia do wynajęcia. <laughs> Zamiast za Hexa Pro.
Właśnie, bo możemy przy okazji odpowiedzieć na parę pytań, które się pojawiły w, właśnie na Instagramie.
Na Instagramie.
To jeszcze chwileczkę tutaj zajmie, żeby ustawić hamulce, wszystko.
Pierwsze pytanie, kim on jest w ogóle? To o, cie, o, cie, o ciebie było.
Aha, ja, ja jestem jakimś takim człowieczkiem, który rowery składa. Nic ciekawego.
Yy, Mateusz pytał, jak mam sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, to właśnie czy Hex Pro będzie dla mnie dobry?
Ok, czyli tutaj mamy w tym pytaniu ważne słowo to jest ten Pro. Dlatego, że w rowerach Pro mamy jednak inną kierownicę, która sprawia, że ten rower jest troszeczkę mniejszy. Czyli teoretycznie do niższego wzrostu, bo przy Hexie sto osiemdziesiąt bym raczej nazwał to niższym wzrostem, ten rower Pro byłby ok.
Mhm.
Ale tu jest ciekawostka taka, że Ali C chyba ma metr osiemdziesiąt wzrostu, albo i mniej nawet.
Metr osiemdziesiąt?
Albo mniej.
Nie wiem, tego ci nie powiem.
Gdzieś to, gdzieś to się właśnie ten temat jego wzrostu pojawił i Ali, Ali właśnie coś ma około metra osiemdziesięciu. I jeżeli dla niego rower Team jest ok z tą kierownicą Arcade'a, no to teoretycznie dla Ciebie również z tą kierownicą, z, z tą niższą kierownicą przy metrze osiemdziesięciu powinno być ok.
W ogóle ja, ja znam, znam Mateusza, więc wiem, wiem o co chodzi, bo Mateusz jeździ na trialu, więc myślę, że w porównaniu do, tak, do krótkiego roweru typu, typu Czar, to chyba, chyba by było tak, jednak ta pozycja na tym rowerze nie byłaby zbyt ciekawa, więc Hex by był na pewno dużo lepszy.
On ma Echo Pure'a, prawda? Może być szok. Bardziej street czy bardziej trial? Bo jeżeli masz podstawy w trialu, to pójście w kierunku Hexa moim zdaniem jest dobrą opcją i przy Twoim wzroście metr osiemdziesiąt Pro z takim nastawieniem będzie ok.
Kropka.
Kropka.
Jedziemy dalej. Ile wydać na pierwszy rower do street trialu? Super pytanie.
Powiem tak, w zeszłym roku bardzo dużo Polaków kupowało rowery do street trialu, które niestety, jak się okazuje, trafiały do piwnicy i się kurzyły.
Tak.
Więc w tym momencie kupno używanego roweru jest fajną opcją, bo często te rowery są w świetnym stanie i można je dostać za naprawdę małe pieniądze. dwa trzy tysiące, no to dwa tysiące za czara to nie, ale około trzech do czterech tysięcy złotych z reguły na dobrych hamulcach były te rowery kupowane.
No.
Więc myślę, że najlepiej zobaczyć, co jest używanego. Jeżeli chcesz, jeżeli masz dziesięć tysięcy złotych i uważasz, że będziesz w tym sporcie jeździć, four Play Team od razu.
O. To od razu. Tak.
Czemu nie? To są rowery wytrzymalsze, mniej się psujące, to jest zawsze plus.
Mhm.
Tak naprawdę na to się wsiada i się po prostu jeździ.
Ja zawsze podpowiadam na takiej zasadzie, że warto spróbować namierzyć kogoś w swojej okolicy, kto ma taki rower, przejechać się po prostu, bo sam, sam pierwszy kontakt już od razu odpowiada, że kurde, super sprawa, albo nie, to nie dla mnie, bo jeździłem na czymś innym i
Tak. Czasem wyobrażenie, a rzeczywistość to jest, to są dwie różne rzeczy.
dokładnie. Więc to jest jedno, jedno podejście. Na drugie to O L X, Allegro, jest na Facebooku giełda części trialowych, jest grupa Street, Street Trial Polska.
Właśnie nazwa, tak.
Linki, jak nie zapomnimy, to damy, damy w opisie tego filmu i tam ogłoszenia się pojawiają, więc no albo używki, albo, albo, albo nowe rowery, które w zasadzie no, do wyboru, do koloru opcji jest tak dużo, że szok.
Tak. Czyli tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o nowe rowery, to nie ma odpowiedzi na to pytanie, ile wydać maksymalnie.
Nawet najtańszy rower, nawet Inspired Flow, to jest bardzo fajny rower na początek, dlatego że on się po prostu nie psuje. A no to jest coś, na czym nam na początku szczególnie zależy. To, że on ma korby na kwadrat, może z perspektywy mnie czy Piotrka, to jest minus tego roweru. Natomiast w praktyce, dopóki nie zaczniecie latać dwumetrowych dropów, to nic się z tym nie będzie działo.
Idziemy do kolejnego pytania. U mnie zostały gripy do założenia. Kółko się pięknie kręci, więc będziemy,
U mnie też wszystko, wszystko zrobione. Bardzo fajnie się składa ten rower.
będziemy kończyli montowanie roweru i czy będzie wypożyczalnia roweru do street trialu? Myślę, że na większą skalę to jest trudny temat, ale ja mam jeden rower, który mogę chętnie użyczyć. Jest problem tylko z lokalizacją albo ze złapaniem się. Ja mieszkam na co dzień w Warszawie, więc jak jesteś z Warszawy czy okolicy, to pisz do mnie na Instagramie i może się złapiemy. A jak czasami gdzieś będę w Polsce, to też możecie mnie namierzyć. Najłatwiej znowu przez Instagrama i wtedy się przejedziecie. Canyon, na których teraz Fabio jeździ, będą w sprzedaży. Masz jakieś informacje na ten temat?
Nie mam zielonego pojęcia. Z perspektywy kogoś, kto powiedzmy mniej więcej się orientuje w tym, jak producenci do tematu podchodzą, Canyon prawdopodobnie zrobi ten rower, ale najprawdopodobniej to będzie rower na drogich częściach, czyli tam pewnie będziemy mieli topowe obręcze, pewnie spanki, bo nie pójdą do konkurencji, do Inspired po, po obręcze.
Mhm. Mhm.
Będziemy mieli opony Continentala, pewnie jakiś napęd Truvativ D A B, Hopy, tego typu rzeczy, więc strzelam, że to będzie rower za dziesięć tysięcy złotych plus i na pewno ta firma, sprzedając bardzo dużo rowerów, nie będzie specjalnie zainteresowana taką niszą, jaką jest w tej chwili Street Trial.
P S P H. Mhm. Mhm. Mi się, mi się wydaje, że to w ogóle chyba jest jeszcze nie ten, nie ten etap. Nawet jak spojrzymy na ten rower, to on jest w ogóle no, do tyłu jednak pod kątem, nie wiem, no same napinacze chyba tylnego koła to tam jest yy, tak.
Mm-mm. Mówisz o Canyonie? Powiem Ci, że nawet się nie przyglądałem, więc jeżeli masz jakieś ciekawe uwagi, to...
Tak, tak, tak coś, coś mi się, coś mi się kojarzy, że tam ani sztywnych osi, no dosyć prosty rower, a to co mówisz, cena, cena prawdopodobnie byłaby raczej, raczej wysoka, więc trudno stwierdzić, ale czas pokaże. O. Pyta, czy są w sprzedaży same klamki H C trzy. Chodzi prawdopodobnie tobie nie o klamki, tylko o dźwignię, o samą dźwignię H C trzy.
No właśnie, pytanie, jak to zrozumieć, bo dźwignie są, czyli sam ten, jakby sama, sam ten element, to, to, to co ciągniemy palcem.
Są? Dźwigienka.
Natomiast jeżeli chodzi o całe klamki hamulcowe, to niestety nie.
Czy długo zajmuje nauka jazdy na trialu? Kurde, pytanie, pytanie, na które chyba nie da się odpowiedzieć.
Ja to bardzo, bardzo szybko odpowiem. W tej chwili często jeżdżę w Szamotułach.
Mhm.
Piotrek ostatnio był w Szamotułach. Trial Park ma kolega w ogródku. Max jeździ półtora roku chyba.
Mhm.
I ma taki poziom, jaki ja miałem, kiedy jeździłem sześć siedem lat. Może pięć.
Okej.
Więc jeżeli ktoś Was uczy, bardzo szybko myślę, że to może przyjść.
Mhm.
Trzeba być też zawziętym. Max jest zawzięty. Tu chyba ten jeszcze, nie?
Tak, bo jak postawimy możemy, żeby, żeby jakiś pion ustawić, no.
Aha, chcemy kierownicę ustawić. Dobra, to nie potrzebujemy już.
Mm, to to.
Dlaczego Monty umarł? <laughs>
To właśnie dzisiaj żeśmy z Piotrkiem sobie sprawdzali, co i jak z tym Monty. W ogóle jaka historia tej firmy?
Monty to jest firma, e, która produkuje rowery przeróżne dzisiaj, ale zaczynała od rowerów do trialu, czyli osiemdziesiąty chyba trzeci rok to jest moment powstania tej firmy, jak sprawdziliśmy.
Mhm.
Produkowali bardzo fajne rowery do trialu. Mój pierwszy rower trialowy to był właśnie Monty, yy, który niestety się złamał, ale to jest na osobną historię.
Mój też. <laughs>
No i później z czasem zaczęli produkować B M X-y, rowery miejskie, teraz już elektryki.
Teraz elektryki, tak.
I firma, myślę, że rozwinęła się na tyle i poszła w zupełnie inne branże, bardziej dochodowe, a ten trial trochę, trochę chyba zaczął odstawać.
Oni też, to jest, mi się wydaje, że to jest główny powód, natomiast oni też troszeczkę, tak jak mieli bardzo dużo fajnych rozwiązań i naprawdę szli do przodu z tematem, dużo trialówek w dzisiejszych czasach ma pewne rozwiązania, które Monty zapoczątkowało, tak w pewnym momencie oni trochę stracili kontakt z rynkiem i przykładowo ramy Monty dwa tysiące trzy, cztery, pięć to były ramy bardzo wysokie cały czas, dwudziestki.
Mhm. Tak. Mhm.
Tymczasem Cox czy Echo już miało prostą rurę, każdy jak widział ten rower nie chciał mieć siodełka albo czegoś, co imituje siodełko, tylko chciał mieć po prostu kompaktową ramę.
Biegły Mhm.
I Monty bardzo, bardzo późno, chyba w dwa tysiące ósmym, zrobiło dopiero ramę płaską, niską, kamel i już było za późno niestety.
No tak. No tak. A z drugiej strony jeszcze ciekawostka, chyba pierwsza yy, karbonowa rama to była trialowa Monty.
E, tak, pierwsza karbonowa rama trialowa to było Monty. Monty cały czas robi rowery do trialu, bo myśmy sobie sprawdzili.
Tak.
I prawdopodobnie to są dobre rowery, ale no tego już nikt, nikt na tym praktycznie nie jeździ, więc...
Trudno, trudno stwierdzić. W Hiszpanii pewnie dalej popularne, ale, ale.
Dokładnie.
Może jeszcze nie umarł, wracając do pytania, ale, ale nie jest to już to, co kiedyś. Yy, czy nowy Heimdall okaże się lepszy od czarów yy, Ion Evo albo Flowa?
Dobra, dokręcamy wolnobieg. Ojej.
Pytania, pytania się skończyły, rower jest gotowy.
Wracając do tego pytania, ja na nie odpowiem w kolejnym filmie, w którym będę tego Heimdalla składał, bo będą filmy z Heimdallem, z Jarvisem i z Edithem, bo to jest bardzo dobre pytanie i to nie jest łatwo na to pytanie odpowiedzieć, a to mi się bardzo już podoba.
Mhm.
Siadaj, zobacz. Coś, coś, coś tu, coś tu jest takiego... Ja kamerkę może ustawię. Piotrek ma kapcie dzisiaj.
Obu, obuwie sportowe jest, tak?
<laughs>
No. Gripy, gripy nie, gripy będą do wymiany. Jak ktoś sobie sprawi ten rower, to przypuszczam, że będzie chciał zmienić te gripy.
Jednak nie.
No, przyzwyczaiłem się do Odi i jednak Odi robi, robi robotę.
Czy nie masz wrażenia, że ten rower jest jakby taki trochę dłuższy?
Hmm. Chyba pójdę po arcade'a swojego. Dla porównania.
Dobra, dawaj Arcade'a, Neurona, nie, w sumie Neurona, mam czara jakiegoś.
Jest, jest stalowy, bo... Hmm.
Zaraz wracam. Pomyśleliśmy, że jak jest taka okazja, że ja jestem ze swoimi rowerami, żeby porównać odczucia, no to przyniosłem Arcade'a, przyniosłem y, Neurona, no i przejdziemy się po komnacie i zobaczymy, jak to działa.
No to pozamieniamy się zaraz rowerkami.
A do tego, a do tego robimy małe lokowanie produktów, ale to tylko po to, żeby zobaczyć, y, jak te pedały trzymają za buty.
To jest zupełnie co innego.
Myślę, że pedały sprawdzą się na spokojnie. To jest, to jest taki poziom trzymania, że naprawdę nic więcej nie trzeba. No i dobra. Co my tu mamy z rowerem? On jest jakiś długi tutaj. Jak to ma dziewięćset sześćdziesiąt pięć, to tego w ogóle nie czuć.
Jest długi. Zaraz to zmierzymy.
Kurde, podoba mi się.
Jest dużo dłuższy od Neurona. Ja tutaj robiąc stójkę czuję już kolano, jakby mi o kierownicę e, dochodziło, a tam tego nie było.
Mhm. No dokładnie. Jest jeden test, tak jak próbowałem, próbowałem robić barspina na, yy, na Neuronie, to miałem problem taki, bo ja stoję na pedale nie tak jak się powinno stać, tylko ja dosyć na środku stawiam nogę.
O Jezus Maria. Mhm.
Przez to czubek buta często był zaczepiany w Neuronie o, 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 o oponę. A tu jest chyba troszeczkę pod tym względem lepiej, ale to musiałem sobie porównać. Bo, bo Arcade jest na pewno dłuższy, ma dużo więcej miejsca. Przytrzymaj, jak możesz. Tak organoleptycznie. To też jest trudno do...
On jest wyraźnie dłuższy.
No jest różnica, kurczę.
Jest wyraźnie dłuższy.
To jest inny rower, kompletnie inna rzecz. I to jest różnica do dwóch centymetrów przynajmniej, a baza jest ta sama.
Zaraz zmierzymy tą bazę, bo może się okazać, że coś im się pospawało inaczej. Prosto, prosto.
Ale to jakby to mogło być? A tylny trójkąt jaki jest?
trzy sześć dwa.
A w Neuronie?
Chyba też. Powiem ci, nie, nie znam geometrii tych rowerów tak na pamięć.
Kurczę. Coś jest dziwnego.
I zaraz wy... Nie, dziewięćset sześćdziesiąt... dziewięćset sześćdziesiąt pięć. A ile? Uuu, bardzo dokładnie geometria zrobiona, bo normalnie są jakieś rozbieżności. Jak oni to zrobili?
Hmm. Ja jestem zaskoczony. Aż mi się, aż mi się nie chce w to wierzyć. Bo pamiętam nawet jak...
trzysta sześćdziesiąt? Jak oni to zrobili?
Co, coś, coś...
Nie.
Co jest?
Cent-, centymetr krótsza jest ta rama tutaj w wysięgu.
No.
Czyli tu jest siedemdziesiąt cztery główka. To porównajmy to do Arcade'a.
Ale to jest fajne.
Okej, wiesz co, tutaj czuć wyraźnie, że ta długość jest większa niż w Extention, ale tutaj jakby ten zestaw jest krótszy, to też pewnie kąt ustawienia kierownicy.
Mhm. Mhm.
Czyli ta kierownica jakby bardziej pracuje wokół rury sterowej, a tutaj jednak jest wrażenie trochę...
Czyli wychodzi na to, że geometria geometrii nierówna i na papierze może coś być bardzo podobne, a w rzeczywistości to jest zupełnie co innego. To teraz y, szybkie pytanie.
Hmm. No.
Szybka odpowiedź. Jedna z rzeczy, które ja chciałem Extention zasugerować, to jest to, żeby robili dłuższe rowery.
Nie.
Co ty teraz myślisz?
Nie.
Też tak myślę.
Zdecydowanie nie, bo ja jak przesiadłem się na Arcade'a, to jeden osiem czy trzy sześć po prostu jest nagle tak inne, tak trudne, tak bardziej wymagające, że krótsza rama jest super. Ja głównie myślałem o barspinie, wybierając kolejną ramę po Neuronie i no ta dziura między, między butem a przednią oponą mnie przekonała.
Zdecydowanie większa.
Tutaj, a właśnie, jeszcze porównując do, do Arcade'a, w najbliższym punkcie, no ja tutaj wsadzę praktycznie trzy palce. Tu też trzy palce.
Też trzy palce.
To jest to samo, a mamy rower krótszy o, o ile? Tu jest chyba dziewięć dziewięć pięć czy tysiąc?
dziewięć sześć pięć.
Nie, tutaj, sorry, w Arcade'zie.
E, tu? Tu jest około tysiąca chyba. Będzie nagranie.
Czyli dobre, dobre.
Jak oni to zrobili?
Hmm.
<laughs>
Ja na początku, tak, bo widziałem, że Neuron jest krótki, ma swoje cechy, ma suport niżej, jest fajny do pewnych rzeczy, ale do niektórych technik jest, jest gorszy. Na końcu skali jest bardziej trialowy Arcade, który jest dłuższy, fajniejszy do bar spinów, no ale bunny hop, no to, to jest tragedia na tym rowerze, nie?
Tak. Mm.
I tak w pewnym momencie doszedłem do wniosku, kurde, walić tę geometrię, trzeba, trzeba jeździć, bo te rowery są jednak tak inne, tak różne, że trudno kupić w zasadzie coś, co by spełniało wszystko to, co sobie wymyśliłem, nie?
Tak, no rozmawialiśmy o tym. Tak, tak, tak.
No dopóki, kurde, to się nie pojawiło.
O ja. No właśnie, bo my tak poza kamerą trochę zaczęliśmy tak...
Podsumujmy to, bo... Hmm.
Nie tego się spodziewaliśmy chyba dzisiaj, co?
Tak, bo na początku myśleliśmy, że ten rower jednak będzie y, za krótki, bo mi długość w Neuronie bardzo pasowała. Tutaj spodziewaliśmy się, że to będzie, kurde, fajna, fajna cecha, ale jednak będzie problematyczna pod kątem barów.
Miało być to samo tak naprawdę.
A wyszło na to, że ten rower ma, jeżeli chodzi o geometrię, w zasadzie tak, z mojego punktu widzenia, wszystkie najważniejsze cechy, które w rowerze do street trialu są, czyli
Z Arcade'a masz na bar spiny
tak, fajny kąt główki, krótki rower do rotacji, bardzo, bardzo przyjemny. Suport mamy niżej, niżej jak w Arcade'zie, przez co bunny hopy i manuale będą przyjemniejsze.
piętnaście. Tak.
Czego chcieć więcej?
Wszystko, wszystko połączyli w jedną paczkę. Bliżej temu rowerowi jest, w moim odczuciu, jak na niego wsiadam, bo mi się foreplay bardzo podoba, bardziej mi to foreplayem zalatuje niż czymkolwiek innym. Ale przy tym on jest krótszy. Ale tego się kompletnie nie czuję.
Tak. I oni dlatego zrobili jedną geometrię, bo pomyśleli, widać, że to jest no, idea, idea wcielona tak, jak być powinna.
Te cechy, które, które są najistotniejsze są i tyle. I nie kombinowali, tylko idą w różne rozwiązania, w różnych modelach, a nie w różne geometrie.
Mhm. Dokładnie tak.
I to jest, myślę...
Bo wszystkie rowery mają tą samą geometrię. I to też jest fajne, że jak tu zmierzyłem, co do milimetra się zgadza ta baza kół, bo to różnie bywa z tymi producentami.
Mhm.
Więc wygląda na to, że ktoś tu naprawdę pomyślał, zrobił mega dobrą robotę, a my teraz się dopiero o tym dowiadujemy.
Hmm.
I na tym chyba zakończymy dzisiejszy filmik.
Tak, jest, jest o czym myśleć. My widzimy się nie wiem kiedy, ale pewnie w kolejnych filmach.
Kiedyś przyjadę do Warszawy.
Tak, więc dzięki za oglądanie i do zobaczyska.
Do zobaczenia.